Autobus, który przywiózł nas na punkt startowy naszej wycieczki, znika za górę, podczas gdy my ruszamy w drogę. W ciągu najbliższych dni będziemy wędrować po północnej części Parku Narodowego Flinders Ranges i liczymy się z tym, że przez 4 dni nie napotkamy na żadne znaki cywilizowanego życia. Ostatnie kilka tygodni były tutaj bardzo suche. Mamy jednak nadzieję, że napotkamy na deszczówkę w zbiornikach wody ustawionych przy szlaku. Choć wyruszyliśmy dzisiaj na trasę raczej późno, bo dopiero około godziny 12 w południe, to mamy do pokonania spory odcinek drogi. Przed zmrokiem mamy zamiar dojść do miejsca kempingowego Aruna, znajdującego się około 17 km dalej. Początkowo idziemy stopniowo pod górę wzdłuż koryta małego wyschniętego strumienia. Na trasie napotykamy często na wspaniałe drzewa eukaliptusowe rosnące wzdłuż koryta strumienia i korzystające z wody, która tylko z rzadka tu przepływa. Znajdujemy także szkielety wymarłej zwierzyny, głównie kangurów. Widoki te przypominają nam, jak nieubłagane i zabójcze potrafi być suche centrum Australii. Słońce chyli się już ku zachodowi i cienie bardzo się wydłużają, gdy docieramy do siodła, najwyższego punktu naszej dzisiejszej wycieczki. Stąd rozpościerają się piękne widoki na znajdującą się przed nami Dolinę Aruna. Idąc z góry, przyspieszamy kroku, ale już niedługo obserwujemy chowające się za wzgórzami słońce.
Mimo tego na miejsce kempingowe docieramy jeszcze przed zmierzchem. Napotykamy tutaj na małą grupkę emu. Nieopodal są także kangury, które po zachodzie słońca wyszły na posiłek. My także przygotowujemy obiad. Zaczyna się robić ciemno, więc przygotowujemy się na spędzenie nocy. Tomek i Juliusz rozbijają swoje namioty, podczas gdy ja będę spał dzisiaj pod gwiazdami.